Proszę Państwa, na pytanie, gdzie znajdowało się Diabełkowo, trzeba powiedzieć o tu. W tym miejscu tego stawu, czy też tego zbiornika, przy którym stoimy, jeszcze wtedy nie było. Ten zbiornik jest zalany dopiero w latach 80. I Diabełkowo to są te zarośla tutaj i część tutaj tej ulicy Pascala. Także tu znajdowało się oryginalne Diabełkowo, przez które przechodziła zresztą kontynuacja drogi Królewskiej Doliny, która szlakiem ulicy Sobieskiego biegła do góry, potem skręcała tutaj właśnie w te zarośla i tutaj sobie biegła, lawirując troszeczkę między kilkoma stawami, które tutaj były. Jeden z tych stawów tam za tymi górkami nawiezionymi tutaj przy okazji rewitalizacji czy też rekultywacji tego całego terenu powstały. Tamten jeden z tych stawków jeszcze cały czas jest. Drugi jest z kolei za tymi domami już praktycznie zasypany śmieciami w tej chwili. Więc to jest właśnie historyczne Diabełkowo. Skąd się wzięła nazwa Diabełkowa? Nie wiem, powiem Państwu szczerze i otwarcie, nie wiem i na razie nie natrafiłem na żadną przekonującą etymologię. To, że Diabełkowo jest nawiązaniem do aniołków, które są no stosunkowo daleko, prawda, że tam są aniołki, tu są Diabełkowo, jest bardzo słabe, dlatego że aniołki to jest nazwa dopiero powojenna. A Diabełkowo to jest nazwa notowana przynajmniej od XVII wieku, właściwie może nawet jeszcze wcześniej. Proszę Państwa, minęliśmy przed chwilą szpital Swissmedu. To jest szpital, który podobno jest pierwszym prywatnym szpitalem w Polsce, chociażby z tego powodu godnym zauważenia. Po przeciwnej stronie mamy za tymi drzewami, tam jest ulica już Schuberta, czyli kontynuacja nieistniejąca przed okresem międzywojennym, kontynuacja ulicy Sobieskiego, czyli tej drogi Królewskiej Doliny. I to jest tak zwany Muzykantenviertel, czyli kwartał muzyków, czy też muzykantów, jak mówiono wtedy. To jest kwartał cały, w którym nazwy ulic pochodzą od nazwisk kompozytorów. Mamy tam ulicę Schuberta, Schumanna, Wagnera i po wojnie dodane ulice Czajkowskiego, Bacewicz i ostatnio Hackenbergera, tego XVII-wiecznego gdańskiego kompozytora. Rondo zostało nazwane imieniem Andreasa Hackenbergera. Jest to dlatego warte uwagi miejsce, że to jest chyba jedyny kompleks ulic w Gdańsku, którym po wojnie nie zmieniono nazwy. Te nazwy tylko przetłumaczono. Wagnerweg, Richard Wagnerweg została ulicą Ryszarda Wagnera, Schubertstrasse została ulicą Schuberta i tak dalej, i tak dalej. Także to jest jedyne miejsce, gdzie nazwy odkąd zostały nadane, tylko z tym tłumaczeniem po 1945 roku cały czas są te same. W tą stronę patrząc widzimy osiedle domów jednorodzinnych, które zaczęto budować w początku lat 80. Początkowo miała to robić spółdzielnia, potem się okazało, że ze spółdzielnią, z budową, fizycznie budową domów przez spółdzielnię coś nie wyszło i mieszkańcy budowali, znaczy inwestorzy, członkowie spółdzielni budowali je tak zwanym, budowali te domy systemem tak zwanym gospodarczym, czyli sami. Oczywiście nie sami fizycznie, tylko po prostu sami zatrudniając ekipy, sami załatwiając materiały, częściowo korzystając z pomocy spółdzielni, częściowo nie. W każdym razie długo, długo trwała budowa tego osiedla. Niektóre domy do dzisiaj nie są wykończone, a mają